Zarąbisty to jest, stary.
Destination. Kraków Główny.
Hey yo, Edgar, put some sauce on it.
Siemaneczko, właśnie dojechaliśmy na miejsce, już zebrała się mała ekipa stunterów i zaczynamy śmigać. Jest pogoda w spoko, w miarę nie pada, na razie my przewidywania są, że będzie lepiej, więc myślę, że pośmigamy. Chłopaki nie zabrali kasków, będę musiał edukować. <laughs> Sprzęty już ogarnięte, sprawdzone, także myślę, że będzie zajawkowy dzień. Serwis, serwis. Dar, darmatury.
Profesjonalny patent.
Pańska impreza.
By Domino.
Git, git, git. Cyk. Cyk. Nowa ekipa przybyła. Yo, siemaneczko. Co to za rower?
Kurde, jakiś Amerykan style.
Jest Ameryka. Benio.
Siema, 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 siema.
Elo.
Tutaj patrzcie, czym przyjechałem dzisiaj.
<laughs>
<laughs> W zasadzie to musiałem dwa wziąć. Eee, myślę...
Taki jest, kurczę, bogaty, że musiał <laughs> dowieść.
Nie, pracuję dwanaście godzin na etacie, to dlatego.
A, no tak, i fajna kamera.
Eee, Twoja.
<laughs> Cyk. No właśnie, już wiemy o tym. Raz pożyczyłem rower od Benia i w ciągu trzech sekund jazdy na kole zaliczyłem glebę, bo przecież Benio ma hamulce angielskie po lewej stronie, także lewej stronie tył.
A tu masz zrobiony ten free coaster?
Jest, jest. Jest free coaster. Pokaż.
Najlepiej pływający rower, według mnie.
Pokaż.
A.
Free coaster jest zrobiony.
A teraz inaczej jakoś chyba, nie? Bo wcześniej to miałeś takie podkładki po prostu włożone w kasetę.
Mm. E, tak, a teraz mam po prostu ściętą zębatkę.
A.
Jest to bardziej estetyczne, zasadniczo prostsze.
W sumie to.
Więc, więc git. Magurka siedzi, cyk.
Może potrzymam.
Git. No rowerek w tym momencie myślę, że już nic mi nie potrzeba więcej w tym rowerze. <laughs> Jest to, co ma być.
Są detale.
Są detale, tak. M T B Stunt. Jest Stamp siedem, pedały, które trzymają sztos. Zasadniczo, no co chcieć więcej. Ewentualnie nowe koła, bo... <laughs>
Czemu? Fajnie wyglądają.
Cyk. Będzie próba manualna. <laughs> No, to jeszcze trzeba poćwiczyć trochę. Będzie ten trik. Jest kask na głowie. Ach, dawaj jeszcze raz.
Zrobię, zrobię.
No pewnie, nie? <laughs> Nie, nie wątpię. I wszedł. O, no. Z prawą ręką machanko. <laughs> Coś się znosi. Trzeba chwilę jeszcze pod... rozgrzać się chyba, nie?
Ja muszę się tak rozgrzać, to po pierwsze, ćwiczenia, to drugie i najważniejsze, czyli trzecie, kask.
No i dokładnie o to chodzi. O to właśnie chodzi, no, powinien być kask, każdy powinien tu jeździć w kasku. Ile taki rower kosztuje?
osiemnaście tysięcy.
<laughs> Kurde. Na bogato. Gdzieś, gdzie tym rowerkiem śmigasz?
E, po laskach.
Daj w Wolski gdzieś, Tyniec, gdzie, czy, czy gdzieś jeszcze dalej wiesz?
Myślenice.
Myślenice, tak? Jakieś traski, sztosik. No ale to seria praktycznie, nie?
Tak.
Nóweczka? Czy tylko taki wyczyszczony? <laughs>
Nie, nówka.
Czekam.
A, elegancko. A śmigasz też na kole?
Mm, słabo.
<laughs> No to dzisiaj się nauczysz. <laughs> Żółwiczek, git.
No i dalej ich nie ma.
Ten rowerek jeszcze to jest dopiero ciekawy sprzęt. Powiedz coś o nim.
Co mogę powiedzieć, no. Zwykły wheelie bike, jak, jak to reszta. Jedyne, co zostało zmienione, to na pewno tutaj mamy coś takiego.
Nice.
Tutaj mamy pegi od operatora kamery.
<laughs> Kamila Stunta.
Niezapieczone.
Przede wszystkim fajnie się lata. Co mogę więcej powiedzieć, to to, że rama jest strasznie ciężka. To mówi.
<laughs> Ciężka rama, tak?
Mm. Tak, i że ciężko jest go wyrwać na koło, ale ja uważam zupełnie inaczej, z tego względu, że on na początku ma ciężko, ale później już jest idealnie wyważony.
Znaczy próbowałem na tym rowerku, no właśnie podrzucić jest go ciężko, ale jak się go rozpędzi na kole, to leci jak czołg.
Dokładnie. <laughs>
<laughs> Także taka jego specyfika i myślę, że o to w tym chodzi, że chłopaki jak już się rozpędzą na, na takim rowerze, to te triki później już mogą skakać po tym rowerze, bo ten rower jest stabilny jak motocykl. Więc myślę, że o to chodzi.
No właśnie, trzeba się porozgrzewać, tak, jest, jest tutaj stretching, profeska, nie? Nie, nie ma tutaj owijania w bawełnę, ja też zaraz się będę rozgrzewał. <laughs> No, właśnie tak, już, już pojeżdżone pół godziny, ale, ale teraz trzeba się rozgrzać.
No właśnie, też się robić. No nie.
Ten rower nie chce skręcać za bardzo. A jaki triczek teraz katujesz?
No, kangura chciałem się nauczyć, ale pękło trochę się urwało i przestałem.
No bo robisz podstawowy, podstawowy błąd, czyli yy, trzymasz hamulec jak, jak robisz kanguru.
Czyli ja mogę
Nie, nie powinieneś tylnego hamulca w ogóle trzymać, bo lepiej jest zerwać łańcuch czy zepsuć zębatkę, niż uszkodzić ramę.
No.
<laughs> Rada od wujka starego, nie? <laughs> Stuntera. Próby będą e, jazdy tyłem, switchback. I tak wspomniałem na samym początku, nie dokładaj drugiej nogi, tylko staraj się utrzymać równowagę. E, uwaga, e, po prostu, po prostu tocząc się, e, bo do, dokładanie drugiej nogi utrudnia. Musisz sobie przestawić w głowie, żeby skręcać w drugą stronę.
Git. No, dobra, nie będę cię stresował, próbuj. E, ale to są pierwsze próby. Tutaj ziomeczka z, z Krakowa. Ciśnij, ciśnij. Jest. <laughs>
Słuchaj, to bierzesz i delikatnie robisz tak, w ten sposób. O, zaprezentujesz. Mogę? Masz tak i robisz tak, że o, hop.
Najlepszy rower.
Tak sobie spróbuj na początku. Tak, żeby ten rower podniósł się, żebyś kawałeczek przejechał. Bo z samego pod, y, podciągania kierownicy jeden, dwa.
Al- Albo nawet tak na jednej nodze.
Na przykład, no.
A do wheelie uczysz go?
Słuchaj. Czekaj, czekaj. Najważniejsze to nauka. Pościągnij sobie, zostaw dwa palce. Tak.
No.
I teraz naucz się, że tych palców nigdy nie ściągasz.
Dwa palce na hamulec.
Dobra. Najważniejsza zasada. Jak jedziesz na jednym kole, to te palce mają tylko... No. Masz sobie tam dohamowywać. I teraz robisz w ten sposób, czyli bierzesz sobie i robisz hop. Cały czas jadąc. Robisz tylko hop.
<laughs> Dobra.
No to wszystko.
Jak idzie nauka switchbacka? Jakiś, jakoś idzie, progres jest.
Jakoś idzie. Ledwo, ale idzie.
Małymi kroczkami. Myślę, że do końca zlotu się nauczysz. <laughs> O, w koło było. Noga w koło. Także pamiętamy, że na, na samym początku ta noga, która się odpycha od ziemi, nie wraca na pedały, e, tylko po prostu ją trzymamy, ją tak, utrzymujemy sobie balans. E, ja wskoczę na twój rower na sekundę. Opieramy się na jednej nodze, drugą nogą się podpieramy, odpychamy się i po prostu skręcamy. Nie wracamy tą nogą na razie na, na pedał. Dopiero jak już czujemy, to wtedy dajemy nogę na pedała.
Wygodniej raczej na mostku siadać.
E, mi jest wygodniej na mostku, bo jestem dość wysoki, e, ale jeśli nie dostajesz do mostka, no to możesz siedzieć na kierownicy. Docelowo fajnie jest siedzieć na, czy na, na, na ramie, tak? Bo do, fajnie jest siedzieć na kierownicy ze względu na to, że później możesz sobie puścić ręce i kierować sobie po prostu tyłkiem. <laughs> Dobra, próbuj. I w ludzi, uwaga! Ale jest kask na głowie, więc jest dobrze. Małymi kroczkami.
Nie, dobra, biorę swojego.
Siemaneczko, elo, elo. Nowe mordki przyjechały. Siema. Skąd przyjechaliście?
Jabłonka.
Jaworzno?
Jabłonka.
Jabłonka, okej. I daleko mieliście?
sto kilometrów.
sto kilometrów, spoko. Ale jest kask, to mi się podoba.
Nie jeździłem z rok w sumie. Tak tylko teraz przerwa mi dwa tygodnie.
Każdy tak mówi, nie? <laughs> A będziesz na zawodach?
No. Będę, będę.
Git, a ty, ziomeczku, będziesz na zawodach?
No, jeżeli on jedzie, no to ja też muszę.
<laughs> Okej, no to będzie ekipa, git. Klasyczna zbiórka pod makiem. Gdzie my jesteśmy?
Jesteśmy pod Wawelem. Pod naszym Sheratonem. Nie wiem, czy to miejsce jest dobre. Wiem, że jest znane.
Najlepsze. <laughs> Dokujemy tutaj, będziemy tutaj śmigać. Zawsze mi, ta miejscówka chyba najlepsza, rzeczywiście najmniej ludzi. E, najfajniejszy teren. Jest równo. Jest równo i można tutaj pośmigać rzeczywiście fajnie. Także ciśniemy. Jest Foksik. A jak się, jak się sprawuje Foksik?
Bardzo dobrze.
Lecimy za Stoppie Challenge. Oh. Nice.
Okej, jest rekord jak na razie. Dobrze.
Dobra, wyszło, wyszło. Nie tym razem, nie tym razem.
Ale jeszcze raz może.
Pierwsza gleba.
Takie są skutki kangar kangaro. Piękna kaseta, nie? A, nawet nie.
Jest taka szpara, no.
Nie.
To mi się na kangurze w sumie stało.
No tak, ja, ja tak przynajmniej dwie albo trzy ka kasety rozwaliłem, więc znam temat. Kto grubo daje, to cóż, no rozwala rower, nie?
Patrz, jaki to jest król! Co coś robi? Mistrzostwo świata. Już teraz normalnie na głowie jechał wcześniej ten. Teraz nic nie robi, patrzcie. Patrzcie to! Jaki świr to jest! Zarąbisty to jest, stary! Gość normalnie na głowie jedzie. To król! Ciężki król. Dobra, zajebisty. Ej, to jest popierdolone, stary.
Hopsa. Uhu. Szkoda, że kasku nie wziął. To są dopiero skoczki. Nie popieram jazdy bez kasku, no ale fajnie, że mają zajawę. Kiedyś z tej góry tutaj mi rower spadł, prawie do Wisły. Nagrywaliśmy wtedy film, e, jak jeździłem jako dziadek. I po prostu była taka scena, gdzie ja jeździłem na rowerze elektrycznym takim rowerku i miałem wrzucić kolegę, który jechał na moim rowerze. Taka, taka była po prostu scena. I ja go, jak go walnąłem, to tak z, wypuścił rower, że spadł na dół, nie? <laughs> Bo nagrywaliśmy tę scenę tam na górze.
Wariaty.
No, kiedyś to było.
Hey, yo, put some sauce on it.
Wow! <laughs> Jak zwykle zabijałem się. No zejdźcie, zejdźcie, zejdź, zejdźcie, zejdź.
Chodźcie tutaj, bo on leci, on leci.
Przejażdżka po Krakowie. Lecimy sobie na chillu. Jest ekipa.
Jak się nauczę, to będę się popisywał.
Okej, Benio uczy się angielskiego, a my już kończymy vloga. Fajnie było się spotkać z, z ekipą z różnych stron. Dużo osób się zebrało, i stunterów, i skoczków, i, i też takich powiedzmy początkujących, także fajnie było pośmigać w takiej różnorodnej grupie. No i cóż, żegnamy się w tym vlogu. Pozdro i do następnego zlotu i filmu.
Siemanko.